Raz, dwa, trzy. Puściłem bąka na pogrzebie, o, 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 jak ja z tego się wygrzebię, o, o, o. Puściłem bąka na pogrzebie, o, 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 jak ja z tego się wygrzebię.
Chciałbym
siedzieć obok ciebie, o, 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 teraz siedzę tu na drzewie, o, o, o. Wszyscy stoją w tej ulewie, o, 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 babcia leży sobie w glebie.
Let's get freaky.
Dum, dum. Najlepszego Ema! Puściłem bąka na pogrzebie, o, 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 jak ja z tego się wygrzebię, o, o, o. Puściłem bąka na pogrzebie, o, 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 jak ja z tego się wygrzebię. Chciałbym siedzieć obok ciebie, o, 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 teraz siedzę tu na drzewie, o, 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 wszyscy stoją w tej ulewie, o, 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 babcia leży sobie w glebie. Byłem sobie na pogrzebie i wszystko było ok. Śmiali, wszyscy śmiali się,
że hej, babcia Stasia jest w trumnie i tak nie lubimy jej.
Ojej, ojej, ojej.
Ojej, gdy się opowiada, jak u niego w pracy na swoich gitarach przygrywają Austriacy. Nagle czuję, że coś mnie chce wydobyć się. O nie!
O nie, o nie!
O nie! Kochamy ciebie,
Żaklem, żaklem to nasza Lolita trochę przypomina kostkę na pogrzebie, o, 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 jak ja z tego się wygrzebię, o, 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 puściłem bąka na pogrzebie, o, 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 jak ja z tego się wygrzebię. Chciałbym siedzieć obok ciebie, o, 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 teraz siedzę tu na drzewie, o, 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 wszyscy stoją w tej ulewie, o, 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 babcia leży sobie w glebie, o.
Puściłem na...
bąka
Nie, nie puściłem. <laughs> Ewidentnie. Żaklem to nasza
Lolita trochę przypomina kostkę od chodnika. Coś po sobie w jaki staje, jak powala swoim rapem jednym cichym rykiem. Krzykiem uspokaja dramę. Nie sądzę, że to bardzo szkodzi kosmitom. Poza tym, że twój chłopak też jest lolitą. Cisza, smutek, cisza. Teraz musi być Damage.
Musimy być poważni. Emotional.
Puściłem bąka na pogrzebie, o, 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 chyba wiem, jak to się stało. O, o, o. To przez fasolkę i sos.